Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj taką łyżkę cedzakową firmy Brabantia. Jest wykonana ze stali nierdzewnej. Tutaj całe to akcesorium jest wykonane ze stali takiej polerowanej, rączka ze stali yy, matowej. Oczywiście tu mamy logo Brabantia. Jeszcze podam symbol tego produktu, to jest trzydzieści osiem pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt. Wpisując te ostatnie sześć cyfr kodu paskowego, znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt na naszej stronie. Ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem. Łyżka prezentuje się mniej więcej tak. Tu jeszcze dodatkowo na rączce mamy taki uchwyt, taki pierścień z, z tworzywa sztucznego, który zapobiega ślizganiu nam się palca na rączce przy jakimś nakładaniu czy używaniu te, takiego akcesoria. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne akcesoria z firmy Brabantia, jak i oczywiście do zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Serdecznie pozdrawiam.